Cześć, tu Jacek Bartkowiak. Czy zgodzisz się z tym, że większość z nas próbuje codziennie przekazać jakieś ważne przesłanie innym osobom? Robimy różne live'y, filmy, zamieszczamy posty, ale też rozmawiamy z wieloma ludźmi i wszędzie tam jesteśmy przekonani, że to, co mamy do powiedzenia, jest bardzo ważne i koniecznie chcemy to przekazać jak najlepiej, licząc na to, że ten człowiek, do którego mówimy, czy ludzie, do których mówimy, to zrozumie, że to go przemieni, a może nawet przemieni rzeczywistość. Więc pewnie się zastanawiałeś, co ma wpływ na to, żeby ten przekaz był skuteczny. Otóż są trzy zasadniczo parametry, trzy czynniki, które mają wpływ na skuteczność przekazu, takiego, kiedy jesteśmy, obcujemy z drugim człowiekiem. Więc badania robione wiele lat temu potwierdzają to do dzisiaj również, one są kontynuowane, że mamy trzy główne czynniki. I tymi czynnikami są po pierwsze treść tego, co mamy do przekazania, następnie sposób, w jaki to mówimy, czyli najczęściej właśnie intonacja, szybkość, tempo, modelowanie, stosowanie przerw i tak dalej, i tak dalej, odpowiednie akcentowanie, ale też fizjonomia, czyli to, jak wyglądamy, jak ludzie nas postrzegają, jak się zachowujemy i tak dalej. I są trzy te parametry. I teraz pewnie o tym wiesz, a jeżeli nie, to z radością ci to, ci to przedstawię. Każdy z tych czynników inny wpływ ma na skuteczność przekazu. I zacznijmy od tego podstawowego, czyli fizjonomii, tak jak ludzie nas postrzegają, jak nas widzą, jak się zachowujemy. To jest aż pięćdziesiąt pięć procent, ten element ma pięćdziesiąt pięć procent wpływu na skuteczność przekazu. Jeśli chodzi o sposób, w jaki mówimy, o intonację, to to jest trzydzieści siedem procent, trzydzieści osiem, przepraszam, trzydzieści osiem procent, trzydzieści osiem procent, a treść to jest tylko siedem procent. Więc zobaczcie, jak bardzo często koncentrujemy się na tym, żeby przekazać treść, że ta treść jest taka niesamowicie ważna, no i żeby tam coś powiedzieć. Jeżeli to jest na przykład tylko wiadomość tekstowa, chcesz wysłać komuś jakiś message, tak? To korzystasz tylko z tego. No możesz tam dorzucić jakieś emotikonki, tak? Czyli na przykład taki message, wiadomość, S M S, tylko, tylko treść. Jeśli dzwonimy do kogoś, to korzystamy z tych dwóch elementów przez telefon, jeżeli rozmawiamy, bo możemy wykorzystać intonację i możemy wykorzystać treść. Natomiast najlepiej to działa, kiedy się spotykamy z kimś na żywo albo robimy film, wtedy korzystamy ze wszystkich trzech elementów i te wszystkie trzy elementy mają razem wpływ na to, jak ludzie odbierają ten nasz przekaz, jak on dociera do nich, mają wpływ na skuteczność tego przekazu. Więc teraz warto zastanowić się, zadaj sobie takie pytanie, jak wygląda na przykład twoja rozmowa biznesowa, bo to najlepiej widać podczas rozmowy biznesowej, podczas prezentacji biznesowej.
czy też jakiejkolwiek innej handlowej, czy też nawet jeśli rozmawiamy romantycznie z żoną czy mężem i mamy coś ważnego do przekazania, to też ma wpływ. Więc, ale skupmy się na tych biznesowych elementach. Więc jak wygląda Twoja rozmowa? Na czym się skupiasz? Który z tych elementów wykorzystujesz, uważasz za najważniejszy? Gdzie masz jeszcze jakieś rezerwy? Gdzie masz jakieś obszary do tego, żeby to poprawić i poprawić swój przekaz? Więc zachęcam Cię, abyś zapisała, zapisał w komentarzach, czy to, co Ci pokazałem w tej chwili, przypomniałem często, czy to wniosło coś dobrego, nowego do Twojej praktyki. To jest pierwsza rzecz. A druga, proszę napisz, czy w ogóle chcesz, abym kręcił takie filmy, które krótkie, trzy czterominutowe, które będą mogły pozytywnie wpłynąć na Twój rozwój, zainspirować Cię do czegoś, aby się lepiej rozwijać, a w konsekwencji lepiej żyć. Także proszę o komentarze. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i do zobaczenia wkrótce.